Challenge'u otwieranie butelki kopnięciem wymyślił to Mamed Chalidow i MC Gregor. W ostatnich dniach hitem w sieci jest Bottle Gap Challenge. Wyzwanie polega na odkręceniu zakrętki od butelki. Kopnięcie do zabawy włączyli się zawodnicy MMA, którzy otwierają napoje efektywnymi obrotówkami. W challenge'u udział wzięli m.in. gwiazdy KSW jak Mamed Chalidow, czy Erko Jun oraz słynni zawodnicy UFC, czyli Conor McGregor i Jon Jones. Całość rozpoczęła Max Holloway, który na profilu na Instagramie zamieścił ten też challenge wykonany swojego syna. Ten ostatni na swoim stylu podeszedł do zabawy mocno humanistycznie i zobaczcie sami, w jaki sposób odkręcił zakrętkę napoju. Tu macie następny film.
No. Dobra.
Tu macie następny film. Tu macie jeszcze jeden film. No ale dobra, nie będę was zanudzał. Dzięki za oglądanie. I nie zapomnijcie o subskrypcji. Dzięki.